This song is sponsored by the Shadow Government.
Wiedźma zabójca. Wiedźma zabójca. Wiedźma zabójca. Wiedźma za... Z nową suką robię nowe rzeczy. Kurwę swego mam dziwko i nie zaprzeczysz. Trzy gibony kopią kurwa Leo Messi. Ona chciałaby ze mną zakopać wiedźmy. Ma na sobie młody biała z Walencji. Ja rokuję timby i dwa raki w kielni. Robię Nexus flipy, sekikuję baby. Nielegalne rzeczy w moim True Religion. Jakbym miał ją. Jakbym miał następną sukę zabrać nie rycz. Przed nią zgubiłem, zdarza się najlepszy. Jakby się znalazła, to już niedostępny. To nie tak bro, to nie tak. Przyjechała tutaj tylko na jeden raz. Twoja kura domowa jest jedną ze szmat. Twoja kura domowa siada na kuta. Z nową suką robię nowe rzeczy. Kurwę swego mam dziwko i nie zaprzeczysz. Trzy gibony kopią kurwa Leo Messi. Ona chciałaby ze mną zakopać wiedźmy. Ty ją weź nad wodę, ja biorę na księżyc. Siedzi ze mną na mnie, potem niżej leży. Mówi ci, że spała, serio jej w to wierzy. Mi oddała mózg, więcej brakuje wiedzy. Twój koleżka teoretyk gada tylko. Ja zakręcę sosem, ona kręci pizdą. Pyta mnie łyczki, dlaczego chcesz te wszystko? Zarzuciłem cztery, kurwa zaraz wejdą. Widzisz w internecie to słegu aktywność. Coraz więcej cashu to jest słegu przyrost. Jestem coraz wyżej, to jest słegu wyższość. Jestem od was szybszy, to jest słegu szybkość. Biorę ją, biorę ją, biorę ze sobą. Ty będziesz partnerką na chwilę, nie żoną. Wstanę rano z pustym pokojem i głową. Nie chcę widzieć ciebie rano, nie chcę nono. Tutaj po receptę to nie do pan doktor. Owsi palą se zioło, to nawet nie zioło. Owsi mają dziewczyny, ja mówię im krowo. Owsi jak mają jaja, to w dupie od kogoś. Z nową suką robię nowe rzeczy. Kurwę swego mam dziwko i nie zaprzeczysz. Trzy gibony kopią kurwa Leo Messi. Ona chciałaby ze mną zakopać wiedźmy. Ma na sobie młody biała z Walencji. Ja rokuję timby i dwa raki w kielni. Robię Nexus flipy, sekikuję baby. Nielegalne rzeczy w moim True Religion. Nową, nową suką robię nowe rzeczy. Kurwę swego mam dziwko i nie zaprzeczysz. Trzy gibony kopią kurwa Leo Messi. Ona chciałaby ze mną zakopać wiedźmy. Ma na sobie młody biała z Walencji. Ja rokuję timby i dwa raki w kielni. Robię Nexus flipy, sekikuję baby. Nielegalne rzeczy w moim True Religion.
Jedyny swag w tym kraju, zrozum to dziwko pierdolona.
Wiedźmy rozpierdalam daily basis, twoja mała, moja wiedźma. Ja mam siano w butach, twój ziomek ma słomę w butach, pierdolony wieśniak. Żydowskie pieniądze w kieszeni, ja jestem antysemitą, skumaj temat. Ona tą dupą to wpisuje cheaty, góra dół, prawo, dół, dół, lewa, lewa. Wstaję codziennie z nowymi pieniędzmi, jakbym codziennie kurwa tracił zęby. Swego od chuja, ty gówno od chuja, niestety ziomeczku nie kumasz perspektyw. Ziomo nie może się najeść prądem, nie kopię kurwa, jebany elektryk. Nie jestem dyskretny, oni czują swag, znaczy, że w budynku obecny. Czasami nie mogę znieść żadnej kurwy, nie gadaj mi do ucha, jestem za trzeźwy. Pierdalasz mefa i ubierasz się w H M, a chcesz chłopaka, który układa reksy. Trzy zespoły mam na stole, nieważne co ubiorę i tak mój swag jest bezcenny. Szare ślady mam na Timberlandach, niestety kiepuję se na buty baby. Czerwone mam oczy w sezonie, nie jestem aler, ale jestem geek. M V P na boisku cały czas, dlatego kurwa palę po sam flik. Ja liczę zielone, ty jesteś zielony, zazdrości, weź bujaj mi dick. Twoja lala to paradoks, nazywasz ją mała, zabierają dźwig. Mam pomysł na kwit, to go realizuję, wybacz moja droga, jadę, jestem nim. Nie obchodzi zbytnio co ile kosztuje, wezmę całą torbę, potem więcej licz. Pod dupą mam trój, pod jajem mam joję, jestem gównem, biegam jak Lilo i Stitch. Opsi wszyscy dead, jak się któryś wynurzy, to zabije wiedźmę, sram na gówno styl.
Ojebałem Żyda no i co? Ojebałem może dwóch, no, no i co? Winę sim przez całe życie, no, no i
Temat. Ona tą dupą to forsuje cheaty, góra dół, prawo dół, lewa lewa. Wstaję codziennie z nowymi pieniędzmi, jakbym codziennie kurwa tracił zęby. Swego od chuja, ty gówno od chuja, niestety ziomeczku nie kumasz perspektyw. No nie możesz się najeść prądem, nie kopię kurwa, jebany elektryk. Nie jestem dyskretny, oni czują swag, znaczy, że w budynku obecny. Czasami nie mogę zjeść żadnej kurwy, nie gadaj mi do ucha, jestem za trzeźwy. Pierdalasz mefa i ubierasz się w K M, a chcesz chłopaka, który układa reksy. Trzy zespoły mam na stole, nieważne co ubiorę i tak mój swag jest bezcenny. Szare ślady mam na Timberlandach, niestety kiepuję se na buty baby. Czerwone mam oczy w sezonie, nie jestem aler, ale jestem geek.
Ucieka, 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 ucieka.
Iś, iś! Kocie! Zobacz, kto wrócił na gym!
Podnoszę sztangę, wyciskam na klatkę, czuję te przyrosty, codzienne podjazdy. Czy jestem natural, słyszę spekulacje, zapraszam na testy, w gotowości zawsze.
Po pierwsze to się rozgryj, bo z kontuzją nie poćwiczysz. Mi też się czasem nie chce, wtedy robię biceps. Zbijam piątkę z wariatem, którego co dzień widzę. Ciężko zapierdala, nie zwala na genetykę. Po drugie to jest miska, sprawa oczywista. Wartości odżywcze, proteiny, witaminka. Wejdzie dzisiaj Big Pump, potem może Big Mac. Bo jestem normalny i jak chcę, to se go dziś dam. Po trzecie to klatka piersiowa. Cały tydzień czekam, żeby znowu ją spompować. Śpię, jem, trenuję, spuszczam się i tak od nowa. I tak od nowa. Champ w kategorii natural. Iś, iś, biały tank top się opina. Wszędzie biały proch, to białko, nie kokaina. Życzę ci mało kalorii w pysznych proteinach. Niech to niesie się na drążkach, salkach oraz gymach. Iś, iś, biały tank top się opina. Wszędzie biały proch, to białko, nie kokaina. Życzę ci mało kalorii w pysznych proteinach. Niech to niesie się na drążkach, salkach oraz gymach. Po czwarte to zważ chemię, jak poruszasz barkiem, bo chciałeś szybko, fajnie, a robisz operację. Pomału, powoli, trzy słowa dyscyplina. Chcesz pakę na przysiadzie, to kotek, bądź cierpliwa. Po szóste i po siódme crossfit skończy się urazem. Do dzisiaj czuję w plecach, choć nie poszedłem wcale. Pozdro dla trójboistów i fighterów z ciężkiej. Jeśli robić wagę, to dobijać ją mięsem. Najważniejsze to dwadzieścia osiem, bo jest jeszcze sztanga. Policzysz, poćwiczysz, to w końcu pęknie paczka. Niby z bicka nie zajebiesz, to się zesraj do Pudziana. Wow.
Podnoszę sztangę, wyciskam na klatkę, czuję te przyrosty, codzienne podjazdy. Czy jestem natural, słyszę spekulacje, zapraszam na testy, w gotowości zawsze.
Iś, iś, biały tank top się opina. Wszędzie biały proch, to białko, nie kokaina. Życzę ci mało kalorii w pysznych proteinach. Niech to niesie się na drążkach, salkach oraz gymach. Iś, iś, biały tank top się opina. Wszędzie biały proch, to białko, nie kokaina. Życzę ci mało kalorii w pysznych proteinach.
Niech to niesie się na drożkach, salkach oraz gymach.
Podnoszę sztangę, wyciskam na klatkę, czuję te przyrosty, codzienne podjazdy. Czy jestem natural, słyszę spekulacje, zapraszam na testy w gotowości zawsze.
Co to kurwa jest za monter? Ja pierdolę, co to, to jest montowane?
Bardzo ważne.
Shift, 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 shift.
Fire'y dały nam.
Shift.
Daj mi go, daj mi go.
Yeah.
Jesteś kur... kurwą jebaną.
Boli mnie to czasem, że nie jesteś tu ze mną. Wszyscy się pytali, co u ciebie tak jest. Przez lata już nie mieliśmy nic razem wspólnego. Czasem myśli mnie doprowadzają do łez. Byłem małolatem, co zaczynał nawijać. Pomogłeś mi napisać tutaj pierwszy mój tekst. Mówiłeś gnojom, żeby się przestali zabijać. Kochałeś nas jak młodszych braci, łączy nas krew. Na zawsze dla mnie będziesz częścią mojej rodziny. Za ciebie z nami niedługo wypije twój syn. Nikt prawie nie obczają twojej rozkminy. Byłeś jak Big Pan, jak składałeś ten rym. K M C for life i Big to mój pana. Mój człowiek już jest w niebie z aniołami, a my dalej na ulicach i balety do rana. Wylewam po szampana, żebyś wiecznie nam żył. Daj nam pożyć jeszcze raz. Wszystkich goni ciągle czas. Nigdy nie zapomnij, inni ci pomogli wstać. To dla wszystkich żołnierzy, co zmarli, goniąc za marzeniem i odeszli za wcześnie. Nie będę krzywdził mi bliskich za skarby, nigdzie nie wezmę, nie będę żył wiecznie. Jak miałem dziewięć lat, byłeś dla mnie jak ojciec. Mieszkaliśmy w Berlinie, a ty byłeś tu sam. Rodzice po rozwodzie, mamy zero na koncie. Tata nas zostawił, ja bym wolał być tam. W Warszawie pójść do szkoły i pomieszkać u dziadka. On jako jedyny nigdy na nas się nie darł. Pamiętam, jak wróciłem na rowerze do domu i matka mi ze łzami w oczach mówi, że zmarł. Taki jest nasz los, kiedy świat opuszczamy. Wszystko, co kochamy, zabierze nam czas. Z wiekiem nauczyłem się być dobrym dla mamy, bo wiem, że gdy odejdzie, to mi będzie jej brak. Muszę dbać o zdrowie, żeby być tu dla dzieci, by móc je wychować i pokazać ten świat. Nie zamienię miłości dla żadnych pieniędzy, obojętne ile kiedy kto by mi dał. Daj nam pożyć jeszcze raz, wszystkich goni ciągle czas. Nigdy nie zapomnij, jak inni ci pomogli wstać. To dla wszystkich żołnierzy, co zmarli, goniąc za marzeniem i odeszli za wcześnie. Nie będę krzywdził mi bliskich za skarby, nigdzie nie wezmę, nie będę żył wiecznie.
Goniliśmy drugiego.
Biegną.
Zajebałem go.
Dobra,
Perła, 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 perła. Co takiego geja robicie?
No, no, no. I dobrze.
Żal mi go. Kolega, kolega, kolega.
Zajebałem.
Dawaj, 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 dawaj.
Powiedziałem Że...
Pa.
Rozkopał to.
Że odpinałem coś od komputera, że...
Daj nam pożyć jeszcze raz. Wszystkich goni ciągle czas. Nigdy nie zapomnij jak inni ci pomogli wstać. To dla wszystkich żołnierzy, co zmarli, goniąc za marzeniem i odeszli za wcześnie. Nie będę krzywdził mych bliskich za skarby i nigdzie nie wezmę, nie będę żył wiecznie.
Drugi się gdzie drugi za psa robi. Kurwa podtówka. Ja
Trzeci liże dupę grubej, kurwa. Jebany.
Ja pierdolę.
To jest elita.
Jest taki agent cztery siedem wyszło.
Horus, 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 szybko.
Horus.
Właśnie chyba nie Horus, kurwa. No właśnie.
Pa, jest żółw.
O kurwa.
O, no i free kill w żółwiu. To się nie wywal po drodze, ja?
Jebłem, no nie wiem co zrobić.
Ja pierdolę.
Zabrał. A gdzie on kurwa jest?
Kurwa.
Rap jakbym nosił beki, ona widzi, ile mam hitów, są many. Noszę ciuchy z reguły węższe niż powieki. Duże miasta dają tylko lęki mi, więc jeżdżę po nich w moim aucie, w którym nie dotkną mnie żadne błahe bzdury. Ci goście dla mnie to jest brak kultury, więc nie podaję ręki im. Moje życie miało tylko słodkim być, więc nie piłem nigdy Hennessy. Przez chwilę piłem syrop i rzucałem rym, ale teraz się nie
Dawaj tego, dawaj tego, tego, dawaj tego, dawaj go.
Bo ja jestem M V P, wchodzę w głośniki jak w drzwi.
Horusa na
Horusa.
Bo ja jestem M V P, wchodzę w głośniki jak w drzwi.
Zabij, zabij,
Ona pyta o to miasto, w którym gram dziś. Trochę ginu Sprite'u, obok funky.
Dobra, ten na
funky, funky. Oraz weekendy do poniedziałki. Znowu dzwoni do mnie moja Bambi. M V P, ty ogarnij. Zbieram te pliki, tak jak znaczki. Dostałem pocztówkę od twojej laski.
Atakuję.
Ja ja grać, to życie wyglądać tak ma. Trzeci dzień studio, znowu vibe. Gramy tu na kodach jak G T A. Lata zero zero i W W A. Wschodzi słońce, patrz, stoję na tego lat, podbija random. Trzy minuty, no i zabijam się tak za miano.
Ona powiedziała, że ja robię to jak nikt. Od oka do oka do oka do Własna się na rapie jak Cardi B.
Daj sobie buty na
dwieście pięćdziesiąt kratek
Do mnie M V P, tak jak i miasta dają lęki mi, a za wersy chcieli wybić zęby mi. Ciężkie sprawy są czasami lekkie mi, lekkie sprawy są czasami ciężkie mi. Popełniłem w kurwę i w życiu chciałem tylko super być. Za to teraz mam super być, taki Uber Eats, ale jestem M V P, ej, bo ja jestem M V P.
Nie masz cooldownu.
Bo ja jestem M V P.
Uuu, dużo, dużo.
Bo ja jestem
Dobra, to chodź jeszcze wtedy, ty, dobra, sobie na górze coś.
Ej, ej, bo ja jestem M V P. Wchodzę w głośniki jak w drzwi. Ej, bo ja jestem M V P, M V P, bo ja jestem M V P.
Do noka jak coś, tylko Dawaj, dawaj,
Bo ja jestem M V P, M V P,
Mam.
Kurwa,
bo ja jestem M V P.
Jestem żółw jak co. Wpierdajcie się do żółwia, tu nic nie ma.
Pod
Nie! Jest! Dobra. On padnął.
Jedną.
No i jak zawsze ten, kurwa.
Plus jedna. Feszek! Haha!
Tego nie zabiłeś, debilu.
Przecież ja bym go, bo on chce mnie tylko odciągnąć, wiesz, od kumpla.
Jak to byś mu dwa kryty dał i było po nim.
No ja mu zaraz właśnie dam te dwa kryty.
Gdzie jest kurwa jeden diament?
Ja nie wiem, ja potrzebuję kilka diamentów.
Nie wiem, Shizer, masz, masz jeden diament,
Potrzebuję
Zabiłem, zabiłem.
Shizer?
Shizer, dasz mi diaksy?
Zabiłem.
Które są enchanty na seta?
Która się wyjebał. Od żelaka.
O kurwa! Wyjebałem się od żelaka, wyjebałem się od żelaka.
Ja pierdolę.
Od żelaka.
Ja pierdolę.
Perłami się wyjebał.